Witam Państwa w 416. wydaniu programu. 8 lat temu, 4 lutego 2004 roku, miała miejsce pierwsza próbna emisja programu telewizji Nasz Powiat. Była to relacja z sesji Rady Powiatu drugiej kadencji. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa kronikę Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, Powiat Kozienicki 2011 roku w ujęciu statystycznym, w cyklu Znane postacie powiatu kozienickiego Karolina Piechota, aktorka teatralna, telewizyjna i filmowa oraz pierwszą część koncertu noworocznego Karnawałowa Gala Gwiazd. Zapraszam.
Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach informuje, że na terenie powiatu w okresie od 23 do 29 stycznia 2012 roku odnotowano ogółem 5 zdarzeń. W dniu 23 stycznia w miejscowości Łękawica, gmina Grabów nad Pilicą, miał miejsce wypadek drogowy, w którym uczestniczył samochód osobowy marki Volkswagen Golf. Również w tym samym dniu w Kozienicach na ulicy Sikorskiego miał miejsce wypadek drogowy, w którym uczestniczyły samochody osobowe marki Renault Megane i Mazda. W obydwu przypadkach działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz wydostaniu przy użyciu sprzętu hydraulicznego poszkodowanych osób znajdujących się wewnątrz rozbitych pojazdów. Po zakończeniu działań ratowniczych usunięto z jezdni części z rozbitych samochodów. W dniu 26 stycznia w Kozienicach przy ulicy Bohaterów Studzianek miał miejsce mały pożar w kotłowni obok niezamieszkałego budynku jednorodzinnego. Przypuszczalną przyczyną pożaru było zwarcie instalacji elektrycznej. W dniu 28 stycznia w miejscowości Holendry Kozienickie, gmina Kozienice, miał miejsce pożar na poddaszu domu jednorodzinnego. Także w tym przypadku przypuszczalną przyczyną pożaru było zwarcie instalacji elektrycznej. Pozostałe zdarzenia to miejscowe zagrożenia, które spowodowały małe straty materialne. W działaniach ratowniczo-gaśniczych brało udział 10 zastępów jednostek ratowniczo-gaśniczych Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach w liczbie 33 ratowników oraz 4 zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej w liczbie 22 strażaków.
Styczeń 2012 roku już za nami. Czas na statystyczne podsumowania minionego roku w gminach powiatu kozienickiego. Materiał przygotowała Agnieszka Gajda.
Według danych na dzień 31 grudnia 2011 roku w powiecie kozienickim w 2011 roku urodziło się ogółem 639 dzieci, z czego w gminie Garbatka-Letnisko 37, w gminie Głowaczów 87, w gminie Gniewoszów 40, w gminie Grabów nad Pilicą 54, w gminie Kozienice 301, Magnuszew 87 i Sieciechów 33. Najczęściej wybierane imię dla dziecka w gminie Garbatka-Letnisko to Michał, Maja i Patryk, w gminie Głowaczów Amelia, Jakub, Dominik, Filip, Natalia, w gminie Gniewoszów Patryk, Łukasz, Alicja, Martyna, Antoni i Barbara, w gminie Grabów nad Pilicą Jakub, Maja, Filip i Angelika, w gminie